Witajcie, Niski Pressing wraca do Was po dłuższej przerwie spowodowanej koronawirusem. Jak widać po naszych koszulkach, koronawirus nie odpuszcza, no ale wyszliśmy z założenia w ramach, w ramach tego, że premier Morawiecki odmraża powoli Polskę, także niski pressing też powoli zacznie się odmrażać i obiecujemy Wam, że postaramy się coraz częściej gościć w Waszych domach. Dzisiaj gościmy w firmie Saller u Dominika Łysaka. Dominik, dziękujemy za przyjęcie zaproszenia do naszego programu i zaproszenie nas w swoje skromne progi.
Oczywiście, zawsze jesteście mile widziani. Dzień dobry, witam serdecznie po raz kolejny.
I stały, i stały zestaw prowadzących, Maciek Matwiej.
Paweł Jantura.
To tak przywitałem się, mogliście nas zapomnieć, bo a, a, aż miesiąc nas nie było. Dominika Nowaka, Dominika Nowaka, o Jezu, o Dominiku Nowaku będzie później, Dominika Łysaka znacie doskonale, jest to człowiek doskonale znany w legnickim środowisku e, piłkarskim, człowiek instytucja, zaraz o tym też porozmawiamy. Słuchajcie, pretekst spotkania jest prosty. dwudziestego siódmego maja Miedź Legnica ma zagrać z Legią Warszawa w, w ćwierćfinale Pucharu Polski. Kilka dni później, w ten weekend, bodajże trzydziestego maja, tak?
Tak.
dwudziestego dziewiątego maja, trzydziestego maja ma wystartować Fortuna, pierwsza liga. Ekstraklasa też oczywiście, ale my się koncentrujemy na Fortunie pierwszej lidze. Dominik, według Ciebie jest to realne, wystartuje, czy to tylko takie? Czy to więcej w tym marketingu i, i, i szumu?
Ja myślę, ja myślę, wiadomo, ja myślę, że, że, że na pewno wystartuje ta pierwsza kolejka, przynajmniej dopóki nie będzie kontaktu z innymi gdzieś tam e, zawodnikami z innych drużyn, e, dopóki nie zacznie się tutaj przemieszczanie do, e, na stadiony innych e, drużyn z ligi. E, teraz póki co zawodnicy trenują w swoich klubach, w swoich e, gdzieś tam e, zespołach, więc e, no wiadomo, zawsze oczywiście przebywają na tak zwanej kwarantannie, ale myślę, że jest mniejsze zagrożenie teraz tego, żeby się zarazili, a później jak już wystartuje ta liga, to <laughs> no zobaczymy, jak to będzie funkcjonowało, tak?
Przebywają na kwarantannie teraz, tak.
Czy, czy do pierwszego.
Dominika, ja wejdę w słowo, spytam ciebie inaczej. Widzisz sens powrotu rozgrywek w tym, w tym okresie, gdzie ten koronawirus jeszcze nie został wygaszony?
E, wiadomo, no każdy chce, żeby wróciła ta liga, tak? Żeby coś się działo, bo, bo teraz tak jak siedzimy wszyscy w domu, e, oglądamy tylko w telewizji, że tak powiem,
Mhm.
Powtórki.
Tak, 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 tak.
powtórki starych meczy, e, nie mówię tutaj naszych lokalnych, ale też nawet e, z lig zagranicznych, no to to już nie jest e, gdzieś tam to samo, tak? Już ten czas mija, tam półtora miesiąca, dwa miesiące siedzimy, e, brakuje nam tego sportu. E, teraz wychodzi na to, jak ważny jest sport, tak? W życiu, myślę, e, każdego, każdego człowieka, e, jak nam wszystkim brakuje po prostu te, te, tych emocji, tak? Później jak wrócimy na te stadiony, wrócimy, my nie wrócimy właśnie na te stadiony, a, a piłka nożna e, pokazuje jednak, że jak te stadiony są puste, to nie ma takich emocji, no oglądamy, nic się nie dzieje w telewizji.
No mówmy się, chodzi o, chodzi o pieniądze.
Chodzi o biznes.
Chodzi teraz o, o biznes, dokładnie, no to prawda.
Ale, według, ale czy według Ciebie, bo trochę uciekłeś od odpowiedzi, czy według Ciebie jest sens, bo też Maćkowi chyba o to chodziło, jest sens gry. Dobrze, powrót będzie, tak? Pierwsza kolejka, druga kolejka, ale sądzisz, że ta liga zostanie dograna?
Mhm.
Ekstraklasa i pierwsza liga?
Myślę, że nie będzie dograna. Myślę, że nie będzie dograna, że, że, że to będzie po prostu e, do pierwszego zarażenia, do pierwszego zarażenia i potem może to już
Mhm.
I co później?
pójść e, falowo. E, jak już jeden zawodnik z drużyny zostanie zarażony, tak, no to automatycznie podejrzewam, e, no tych środków nie da się przestrzec, tak, że na boisku i tak dalej, no, no nie będziemy w stanie.
Panowie, a zauważyliście, że wypowiadają się działacze, wypowiadają się e, ministrowie odpowiedzialni za sport, ale ja nie słyszałem głosu piłkarzy tak naprawdę.
No, to, nie, to, to sport kontaktowy.
Czy piłkarze zajmują e, stanowisko w tej całej zawierusze? Czy oni, oni chcą grać? Bo ja bym chciał poznać opinię Związku Zawodowego Piłkarzy, czy poszczególnych piłkarzy, czy oni nie mają obaw, takich ludzkich po prostu obaw.
Tam zdania są podzielone.
No na pewno, no, no, no większość tutaj zawodników, tak jak ja osobiście jeszcze jako trener, e, no ciągnie do tej piłki, każdy chce wrócić i tak dalej, ale no wiadomo, no zdrowie jest przede wszystkim najważniejsze, nie możemy potem narażać już nie tyle co siebie, ale własne rodziny, bo potem się wraca, funkcjonuje w własnych domach.
Panowie, zdrowie jest najważniejsze. Przytoczę wywiad, przytoczę słowa bardzo wysokiego komisarza medycznego FIFA, który ukazał się wczoraj w Daily Telegraph. Pozwólcie panowie, dwa zdania. To nie jest kwestia pieniędzy, a życia i śmierci, powiedział Michael Dogi w wywiadzie dla Daily Telegraph. Władze krajowych, władze krajowych rozgrywek powinny skończyć obecny sezon i zająć się przygotowaniem do następnego. Ten powinien się roz, rozpocząć w połowie sierpnia lub dopiero we wrześniu. Jeśli największe ligi postanowią wrócić do rozgrywek teraz, czeka nas kolejna, kolejny masowy przyrost zakażeń koronawirusem. On tutaj stawia za przykład władze ligi francuskiej i holenderskiej, które wygasiły definitywnie, definitywnie wygasiły rozgrywki, więc jak do tego się można ustosunkować?
Definitywnie zakończyły
To są, to jest bardzo wysoki komisarz do spraw medycznych, jed, z największego związku sportowego, więc taki komunikat powinien się jednak odbić szerokim echem w świecie sportu, a on jest tak gdzieś troszeczkę pomijany. Tak mi się przynajmniej wydaje.
No, mi się wydaje, że, że, że tutaj jak pan doktor też wypowiedział się, no, no jeszcze większe doświadczenie ma, jeżeli chodzi o, o możliwość zarażenia się, jak to się potem może ro, roznieść, że tak powiem, wśród, mówię, nawet rodzin własnych i potem dalej to będzie kontynuowane. No, moim zdaniem również powinny być zakończone rozgrywki, tak jak prawdopodobnie będzie to miało miejsce w niższych ligach, e, i myśleć już o, o powrocie do treningów, a potem pod kątem
pod kątem przyszłego sezonu. Mhm.
No właśnie.
przyszłego sezonu, tak?
Słuchajcie panowie, no umówmy się, jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze w przypadku Ekstraklasy i, i Fortuny pierwszej ligi.
No chodzi o pieniądze, to...
Chodzi ewidentnie o pieniądze, nie będziemy tutaj jakby powtarzać tych tematów przewałkowanych we wszystkie strony w mediach i ogólnokrajowych i, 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 i innych programach. To chodzi wyłącznie o pieniądze, no ale tutaj chyba trzeba trochę rozsądku i, i jednak zdrowie jest ważniejsze niż pieniądz i ja uważam, że jeżeli jakiś klub padnie z powodu braku transzy telewizyjnej z telewizji, no to ja go w ogóle nie będę żałował. To znaczy, że był źle zarządzany, I po prostu, no trudno, no to jeżeli nie będzie, nie, nie wiem, dla mnie, wyobrażasz sobie życie bez Arki Gdynia? Jeżeli Arka Gdynia nie będzie istniała? No bo ja sobie wyobrażam. No nie wiem, na przykład nic nie mam do Arki Gdynia, ale tak rzuciłem.
Trudne pytanie postawiłeś.
Bo na, no, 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 no naprawdę, skoro Arka Gdynia, czy tam jakiś inny klub, Jagiellonia, Białystok jest źle zarządzany, no to trudno. No.
Ja bym chciał to inaczej przedstawić.
I, i skoro y, dwa miesiące bez gry po prostu powoduje, że ten klub y, przestaje istnieć, to dla mnie, no do, do widzenia. No, nie wiem, no, Zryw Kłębanowice na pewno y, y, przetrwa, Dominik, twój klub. Przejdźmy może do tych niższych lig. Y, bo z tego, z tego co wiemy, choćby z, z informacji, które płyną do nas z, z Dolnośląskiego Związku Piłki Ręcznej, Piłki Nożnej, to niższe ligi raczej, to już jest chyba przesądzona sprawa, że raczej z, zostaną skasowane.
Tak, tutaj Dolno, Dolnośląski Związek Piłki Nożnej z prezesem Padeskim, jak i również dyrektorami podokręgu prowadziły teraz wideokonferencje z każdą z grup, z każdą z lig, e, więc...
No właśnie. Dyrektor Adam Michalik mówi wprost, nie ma pra- szanse prawie zerowe.
E, tak, tak, takie są pogłoski, nie jest to jeszcze oficjalna, e, bo, bo, bo jedenastego maja zbierają się wszyscy prezesi wszystkich związków.
Związków.
Mhm,
E,
No i wiemy, że tam nie ma jedności, że oni są jednak w większości za tym, żeby rozgrywki
mhm. Tak, tak.
Część, w większości jest oczywiście, żeby wygasić, bo po prostu nie chcą zmusić do tego, bo odpowiedzialność e, organizacji takiego meczu e, spada na prezesa danego klubu, tak?
wygasić. Mhm.
E, gdy dojdzie do zarażenia w danym meczu, dojdzie się do tego, potem e, wiadomo, jakieś konsekwencje, to kons- e, wszystkie odpowiedzialności ponosi prezes klubu, a Dolnośląski Związek, powiedzmy tak, Piłki Nożnej nie chce do tego dopuścić i z góry chciałby narzucić, żeby to zostało już odwołane, żeby już myśleć e, o nowym sezonie i nie chce zrzucać tej odpowiedzialności po prostu na
Tak. No to jest chyba głos
Ja sobie trochę troszkę,
prezesów.
rozsądku.
ja myślę, no, bo o ile y, mówimy o Ekstraklasie pierwszej lidze teraz, y, tak jak nasi piłkarze naszej Miedzi przebywają na kwarantannie, tak jak wszystkie kluby, piłkarze ekstraklasowi, pierwszoligowi, drugoligowi, tak w przypadku y, zespołu z niższej ligi jest to wręcz niemożliwe, no to są wszyscy, to jest jednak piłka amatorska, tak, wszyscy pre, pracujecie, e, uczycie się, e, no
Tak.
Dokładnie.
Jak zachować ten, ten dystans, tak?
generalnie to jest, to jest, to jest y, y, generalnie no Mission Impossible chyba,
No więc...
No dokładnie, no to jest wręcz niemożliwe nawet, tak, żeby, żeby...
nie? Może być e, e, epidemiologiczna bomba na tych boiskach y, może być.
No może tak być, dokładnie, że, że, że mówię, to już się poniesie, to już się poniesie e, tyle co wewnątrz, jak trenujemy między sobą, możemy gdzieś tam jeszcze większe te środki, ale my nie mamy wpływu na e, zawodników, że tak powiem, z innej drużyny. Jak oni przyjadą, dojdzie, dojdzie do <clears throat> zarażenia, no to potem to już się niesie na cały,
Mhm. Mhm.
Dominik, no
na cały zespół.
Trochę o tym.
właśnie, ta, ta bomba epidemiologiczna bardzo mocno dotknęła te niższe ligi, te kluby z y, tych najniższych klas. Opowiedz coś o tej inicjatywie, bardzo szlachetnej inicjatywie wspierania właśnie tych y, najbiedniejszych, tak?
E, nie tyle co najbiedniejszych, ale no wiemy jakie czasy.
O inicjatywie firmy Saller, bo to jest ważne.
To jest inicjatywa, tak, e, firmy Saller, naszej firmy, ale również tutaj Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej, z którym e, mocno współpracujemy, nie tylko w tym projekcie, ale myślę, że z innymi projektami w ostatnim czasie.
Bo to jest wasza inicjatywa.
Ale tutaj e, projekt, pro, projekt Dolnośląska Piłka Nożna, e, Fundusz Lojalnościowy, e, Solidarnościowy, przepraszam, e, na który będziemy zbierali Pieniążki będzie przede wszystkim skierowana ku drużynom z niższych lig w naszym województwie.
Takich jak chociażby Błękitni Koskowice, które są na ogromnym zakręcie?
Chociażby, dokładnie. Chcemy tutaj, my jako firma wypuściliśmy taką linię, linię koszulek tutaj z zaprezentowanym logo, tak? Jest to logo piłki, również Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej.
Tak.
Cena koszulki będzie wynosiła również czterdzieści dziewięć złotych. dwadzieścia procent ze sprzedaży będzie trafiała do specjalnej puli, z której później, później będziemy przekazywać te pieniądze po prostu drużynom z niższych lig.
Mhm.
Będzie, będą kluby, które będą się zgłaszały, kluby, które będą chciały wziąć udział, które będą potrzebowały pomocy, a my potem w zależności od tego, ile środków zdobędziemy, tak, w tej puli, będziemy starać się jak największej ilości klubom, że tak powiem, przekazać te pieniądze na ich funkcjonowanie, tak?
Mhm.
To będzie, będzie w szczególności w sprzęcie.
To nie, to nie pierwsza inicjatywa, Paweł, jeżeli mogę jeszcze, to nie pierwsza inicjatywa twojej firmy, zarządzanej przez ciebie firmy Saller w tej dobie koronawirusa. Te koszulki to, to jedna z pierwszych inicjatyw na naszej ziemi tutaj legnickiej, ale również ta akcja pomocy właśnie wywołanych, wywołanej przeze mnie, wywołanym Błękitnym Koskowice, tak?
No właśnie.
Powiedz coś o tej inicjatywie i o tym geście.
Tak, tutaj
No trzeba dodać, że to jest ta y, akcja właśnie, ta koszulka, o której Maciej tutaj wspomniał, no yy, też takie moje drugie pytanie, czy ty spodziewałeś się, że ona rozleje się aż tak, no, praktycznie na cały kraj, bo przeglądając media społecznościowe, no to już nie tylko piłkarze, ale przedstawiciele, yy, tak, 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 generalnie ja jeszcze się dziwię, że ty jesteś tutaj, znalazłeś czas na niski pressing, a nie siedzisz na kanapie w Dzień Dobry T V N.
Mainstreamowi celebryci zaczęli się ubierać w te koszulki.
Tak, ja jeszcze chciałbym wrócić troszeczkę tutaj do, do tej inicjatywy. Myślę, że tutaj na sam start, dzięki współpracy z Dolnośląskim Związkiem Piłki Nożnej, już na początek w tej puli, dzięki naszej firmie i Dolnośląskiemu Związkowi Piłki Nożnej, mamy już w puli cztery tysiące złotych, więc to już jest na, na start fajna zaliczka, więc jest o co, o co walczyć.
No pięknie.
I mało tego, głosy tylko osoby, które zakupią tą koszulkę, będą mogły decydować później, komu przyznamy po prostu te
Mhm, mhm.
Taka kapituła się wyłoni.
pieniądze. To nie my, nie my, tylko osoby, które zakupią.
Tak, tak, tak.
W zależności od ilości e, zakupionych koszulek,
Bardzo fajnie.
Mhm.
tyle głosów będzie miał do przyznania i spośród wszystkich klubów będziemy, będą oni e, kupujący decydować, e, komu, komu przyznać po prostu te, te fundusze.
Mhm, mhm.
Czyli czym więcej, powiedzmy, z danego klubu e, ludzi, kibiców, przyjaciół klubu zakupi, tym większą będą mieli szansę na to, aby to ich klub, powiedzmy, otrzymał tych głosów najwięcej.
Akcja warta promowa-, promowania i na pewno jako niski, jako niski pressing przyłączamy się
Zdecydowanie myślę.
Tak jest.
do niej i będziemy ją również promować.
O tym mówić.
Tak, a wracając
Wróćmy do tych koszulek.
Dominik, y, koszulki, w które jesteśmy ubrane, ubrani?
tutaj do... Tak, myślę, że tutaj akcja Stay at Home, Back to the Game e, e, ma takie hasło za sobą, żebyśmy na początku, tak, żebyśmy zostali jednak w domu, nie mogliśmy wychodzić. Teraz od czwartego maja e, będziemy mogli z powrotem wrócić do mniej więcej jakichś tam treningów w cudzysłowie. E, e, I, i <laughs> myślę, że już, myślę, że już tak jak
Szykujecie nową akcję <laughs> od czwartego maja?
A uprzedzając hejterów, że wyszliśmy z domu, mimo że proponujemy pozostanie, to Saller właśnie jest naszym domem, także tutaj czujemy się jak w domu, dlatego stąd ten home.
wspomniałeś, Tak, e, myślę, myślę, że tutaj ta akcja, e, to logo, tak, ten, ten, ten znak już tej, tej, tej akcji jest tak e, popularny, tak jak wspomniałeś, nie tylko u nas w regionie, ale wielu, czy to mistrz olimpijski Paweł Nastula, czy, czy świetny siatkarz Piotr Gruszka.
Wielu znanych sportowców, tak.
E, teraz możemy zdradzić, że już e, koszulki poszły też nawet za granicę, tak, e, lecą do braci Collins, tak, czyli bracia Collins również wspierają tą akcję, e, a dzisiaj jesteśmy umówieni na rozmowę wideo, e, wideo taką rozmowę, żeby, żeby wspólnie jeszcze coś,
O.
No świetnie, to
żeby wspólnie coś jeszcze pomóc, którzy też uprawiają gdzieś tam sport, tak, wiadomo, Greg Collins.
Rewelacja. Dodajmy, Dominik, bo, bo nam umknie ten wątek, część yy, oczywiście pieniążków idzie, bo, bo, to, bo to jest ważne.
Oczywiście, oczywiście. Tak, również tutaj dziewiętnaście, ze względu na COVID dziewiętnaście, to dziewiętnaście procent z wartości tej koszulki również przekazujemy na walkę z koronawirusem i tutaj myślę, że, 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 że przekażemy to we współpracy. Będę chciał udać się do prezydenta miasta, żeby wspólnie podjąć decyzję, na co te środki przekażemy tutaj, ze względu, że jesteśmy w Legnicy, chcieliśmy tutaj, mimo że idzie to na cały kraj, nie tylko, ale, ale, ale tutaj jest nasza siedziba i chcemy tutaj Legnicy, Legnicy, naszemu regionowi gdzieś pomóc i myślę, że tutaj prezydent Tadeusz Krzakowski będzie osobą, która będzie trafnie wskaże, na co przekażemy te środki.
przekazać. Pięknie i szlachetnie pomagacie właśnie to, co wcześniej powiedziałem, tym najbiedniejszym, czy tym najbardziej potrzebującym, czyli właśnie tym Koskowicom. Możesz powiedzieć w kilku zdaniach, jak to było z tą pomocą i, i o co tak naprawdę chodziło?
Tak, no tutaj wiemy, że Koskowice nie otrzymają dotacji, tak? Nie otrzymają dotacji e, z gminy, z budżetu, z budżetu gminy, tak, na przyszły sezon.
Z, z gminy. Z gminy.
E, tutaj mówię, nie tylko moja zasługa jako marki Saller, e, tylko tutaj fajnie zafunkcjonowała współpraca, mimo to, że jestem trenerem tutaj w Zrywie Kłębanowice, ale, ale to pokazuje również, jak ten Zryw się zmienia, e, bo z inicjatywą wsparcia Błękitnych, e, mimo że tak jak było to już pisane w gazetach, to są derby, to są e, iskrzyło nieraz, tak, to dokładnie, z jednej gminy, e, więc myślę, to była inicjatywa również e, tutaj naszego prezesa, naszego, e, naszych kolegów z drużyny, e, żeby wesprzeć po prostu Błękitni Koskowice, a że my jesteśmy, potraktowaliśmy jako też markę Saller, współpraca Zrywu e, z naszą marką, chcieliśmy też e, dodać od siebie jakąś tam e, fundusz e, i, i podwoiliśmy tą kwotę po prostu, tak, I, i, i
No, tak. No tak. Sąsie, sąsiednie miejscowości.
Świetnie.
myślę, że przekazanie jakoś w jakimś tam stopniu.
Ja to czytałem, że też sporo innych klubów już się w, w to włącza, także Błękitni Koskowice zostaną uratowani, jak swego czasu Borussia Dortmund uratowana przez Bayern Monachium, także to tak.
Oczywiście. <laughs> Dokładnie.
Znaczy tu Bundesliga, tu Bundesliga, no tu teraz Serie A już, tak, także to,
Tak jest. Dokładnie.
Ja, ja myślę, że, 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 że fajnie, że w tych trudnych czasach, mimo takiego kryzysu, e, e, no staramy się, e, trzeba sobie pomagać, bo, bo tak jak tutaj mamy
To myślę, że to...
Oczywiście, no.
e, również przy tej akcji w drużynie siła, e, to już, to już jest takie nasze e, motto, że jednak w drużynie możemy zrobić e, dużo więcej niż w pojedynce
No generalnie,
Rywalizujmy na trawie, ale łączy nas piłka, łączy nas pasja, to co zawsze mówimy, bo to jest
i trzeba, oczywiście, sport.
generalnie, czy, je, czy, czy, czy reasumując, generalnie cała ta sytuacja z tym wstrętnym wirusem, no jednak też wydobyła dużo fajnych spraw y, y, z nas wszystkich, że jednak potrafimy, potrafimy razem działać, pomagać sobie i to cieszy.
najważniejsze. To prawda.
I jeszcze dodajmy do tego ten element rozsądku, który Maćku tutaj dzisiaj wspomniałeś i miejmy nadzieję, że to, yy, no nie wiem, ja z drugiej strony, ja z jednej strony też, też bardzo, no wszyscy jesteśmy tutaj stęsknieni piłki, ale czy jest sens grać?
Pawełku, pozwolisz, ja bym jeszcze... Tak, ale ja, ja bym Dominika jeszcze chciał na sam koniec spytać o biznes, no bo ty jesteś przedsiębiorcą, jesteś biznesmenem.
No cóż, poczekamy.
To są bardzo trudne czasy. Ja to widzę po mojej branży, w której pracuję, że to, to taki okres, jak pracuję dwadzieścia lat w branży petrochemicznej, to takiego zakrętu jeszcze nie widziałem. Jak to wygląda, Dominik, u was w tej branży odzieżowo-sportowej?
No wiadomo, przyszedł, przyszedł kryzys nie tylko jeżeli chodzi o naszą firmę, o naszą branżę, ale myślę, że, że, że to dotyka większości, tak, większości tutaj firm. My jako Saller nie traktujemy tego w ogóle jako kryzys, tak, jest to jakiś tam postój. Staramy się wykorzystać ten czas na wiele innych rzeczy, które, które możemy po prostu w tym czasie wykorzystać, tak, czy to na funkcjonowanie, poprawienie funkcjonowania, czy tam obsługi naszych klientów, czy to pozyskiwanie nowych klientów, rozmowa i w ogóle między innymi teraz był czas, żeby wprowadzić na przykład nowy sklep internetowy, który jest bardzo intuicyjny, ma wiele nowych nowości, tak, udogodnień. Postanowiliśmy zainwestować również w sztuczną inteligencję na tym sklepie, która dzięki, dzięki zachowaniom, tak, klientów pozwoli nam wyciągnąć wnioski, żeby stworzyć jeszcze lepszą ofertę dla tych klientów detalicznych, czy to klubów, czy hurtowni, jak i również poprawić jeszcze bardziej intuicyjność naszej strony.
Mhm.
Zrobiliśmy tutaj, wyszliśmy też z inicjatywą, żeby nie zapomnieć o tych naszych klientach, tak, naszych nowych klientach, jak i dotychczasowych klientach. Stworzyliśmy również cykl treningów tutaj z trenerem Patrykiem Szydziakiem, który również współpracuje z wieloma sportowcami w naszym regionie, w Polsce, ale również poza granicami naszego kraju. No i przygotował taki trening typowo, ty-, typowo dla sportowców, żeby w tym czasie również mogli prowadzić takie treningi, podtrzymać tą swoją przysłowiową formę w domu. Uzupełniliśmy jeszcze ten trening też, co jest, myślę, nowością i, i nie jest spotykane e, poprzez e, ćwiczenia jogi, tak? Typowo wzmacniające, jak i rozciągające dla, dla sportowców, piłkarzy czy tam e, innych dyscyplin sportu.
Zrobiliśmy, mimo tego kryzysu też zainwestowaliśmy w naszą firmę, czyli poszerzyliśmy nasz dział nadruku, wyszliśmy do klienta, żeby poszerzyć naszą ofertę, e, czy to o gadżety reklamowe, e, czy to o, o maszyny do sublimacji, co pozwoli również e, dodatkowe jakieś, e, dodatkowe jakieś e, wizualizacje stworzyć, e, dedykowane dla danego klubu. Więc, więc tutaj ten czas, ten czas na pewno staramy się, tak jest.
Gruszek w popiele przysłowiowym nie zasypujecie.
Sta- tak jest, staramy się wykorzystać to, nie traktować jako kryzys.
To bardzo fajne.
Wiadomo, że, że sprzedaży dla klubów, wszystkie kluby teraz e, są niepewne, tak, niepewne swojej przyszłości, jeżeli chodzi, e, jeżeli chodzi o funkcjonowanie, więc boją się.
Jutra, tak.
Wiemy, że, że, że tutaj e, prowadzimy rozmowę również tutaj z, D Z, z Dolnośląskim Związkiem Piłki Nożnej. Staramy się dowiedzieć, tak żebyśmy swoim klientom mogli bezpośrednio przekazać, jak mają się, powiedzmy, zachowywać albo jak mają rozmawiać z samorządami swoimi, swoimi gminami, żeby te pieniądze nie zostały im zabrane, żeby co mogą zrobić, tak? Tak jak wczoraj to miało miejsce na tym spotkaniu wideokonferencyjnym, e, więc, więc mówię, to jest taki czas, taki czas, który staramy się wykorzystać e, i, i, i pokazać swoją siłę. A, a co za tym idzie, e, bardzo nas cieszy teraz w tym czasie, dostrzegamy to nasze podejście do klientów, bo my staramy się być dla klubów, dla instytucji, dla klienta indywidualnego tak naprawdę partnerem. Nie chcemy być dostawcą sprzętu, tylko partnerem. I teraz między innymi tutaj zachowanie Zrywu Kłębanowice, że staramy się współpracować z nimi i pomagać, czy, czy na, na każdej płaszczyźnie, czy przy organizacji
Tak.
Mhm.
e, obiektów, czy teraz w trudnych czasach trzeba pomóc, tak, innym klubom, e, no to od tego myślę, my jesteśmy, e, po to pracowaliśmy wcześniej wspólnie, żeby między innymi przy takich ciężkich czasach, my, żebyśmy mogli coś wspólnie e, zrobić, pomóc komuś innemu lub danemu, danemu.
To świetny kierunek, że traktujecie tego, tego właśnie partnera jak partnera biznesowego, a nie jak klienta, bo to
No obserwując,
Dokładnie.
ale obserwując już wasze działania od dłuższego czasu firmy Saller, Dominik, to chyba zdecydowanie przestaliście, już dawno przestaliście być ty, tylko dostawcą sprzętu, a jesteście jednak coś więcej, znaczycie tutaj w naszej lokalnej, regionalnej piłce, zresztą co jak
miałoby krótkie... Tak, to prawda.
Wiadomo, zawsze,
ktoś przeoczył, to wystarczy trochę cofnąć tą rozmowę do tyłu i o, o tym, co dzisiaj tutaj y, opowiadałeś.
zawsze, zawsze, dokładnie.
Dominik, dziękujemy Ci za y, udział, drugi już bodajże, tak? Drugi, po raz drugi jesteś naszym gościem, y, z czego jesteśmy y, dumni i, i a Tobie wdzięczni za przyjęcie zaproszenia.
Tak, drugi w naszym podcaście.
Dziękujemy również, również jeszcze raz za gościnę. Niewykluczone, że w tych <clears throat> trudnych czasach y, pandemii jeszcze y, będziemy kolejne odcinki będziemy nagrywać tutaj w gościnnych progach y, y, firmy Saller.
Będziemy częściej gościć w studio Sallera.
Dominik, y, do zobaczenia w takim razie na y, boisku przede wszystkim, na, na, na trybunach. Zobaczymy.
I dużo zdrowia życzymy, bo to najważniejsze.
Również
Dużo zdrowia Tobie życzymy, sobie życzymy oczywiście,
Państwu.
I naszym widzom.
no i przede wszystkim Wam, kochani, bo nie widzieliśmy się dawno, także życzymy Wam zdrowia, bądźcie zdrowi, uważajcie na siebie, bo ta pandemia wcale nie odpuszcza. W sumie zrobiło się ciepło, trochę rząd nam poluzował, ale to nie oznacza, że nie trzeba na siebie uważać, ponieważ jest bardzo niebezpiecznie.
Tak jest.
Także kochani, uważajcie na siebie, wszyscy na siebie uważajmy, bądźmy w zdrowiu i do usłyszenia. Dzięki, pozdrawiamy.
Cześć.
Cześć.